Siemaneczko, ja jestem Jajo i <laughs> po raz kolejny jesteśmy z Garu. Przywitaj się.
Dzień dobry.
Oła. <laughs> I zaczynamy chyba do 15 gramy, czy coś takiego. 1 versus 1.
No, gramy do 15 albo 16.
Brakuje kontentu, bierzesz kolegę. Brakuje kontentu, bierzesz kolegę, grasz 1 versus 1, proste. Nie masz co wymyślić.
No.
Dobra. Powodzenia.
Życzę miłej gry.
Wiesz, że masz jeszcze karabin?
No, jakby grałem już z inną osobą dzisiaj.
Nie, chciałem cię upokorzyć, dobra.
O!
Gramy chyba 15 rund, do 15 jakoś tak. Sprawdzę, czy się nagrywa.
No, do 15 albo 16.
Nagrywa się, okej, cudownie.
O kurczę, gdyby się nie nagrywało, to by było słabiutko.
Albo w sumie to zróbmy nawet do 10, wiesz?
Nie no, do 15 gramy.
No.
Ojoj. Ojoj.
A 75 mi zadałeś. Więc nie nieźle.
Gratuluję.
Zróbmy do 10, bo to są turniejówki strasznie długo.
Nie no, do 10 to mi się wydaje, że będzie za krótko.
No zobaczymy, ale mi się wydaje, że właśnie to będzie na stick. Gdzie ty jesteś?
Chyba na Steam.
O, ale mi bułę sprzedałeś, masz celownik duży strasznie.
O! No, właśnie mi się taki podoba na przykład. Wiesz o tym?
Jak mnie Gabryś porobi, to przyps na dzielni.
Znaczy, Garu, nie.
Garu, tak, Garu.
Bo wrzuciłem randomowego granata, rozumiesz?
Z czym do ludzi? Z czym do ludzi?
Polska.
Mi się on usunie, czy nie? Nie, nie usunął się, ale sztos. Ale sztos!
O nie, dobra, chłop mnie porobi prędzej.
<laughs>
Co?
Wybacz.
O nie. O nie.
Nie no. Dziś w klubie będzie bęk. Gdzie ty jesteś? Skrapa pa!
No.
Ale pum pum skrru. Ale pam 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 pam. Ale pum pum skrra. Gabryś prosił cię, byś mówił głośniej, trochę mikrofon przesunął, to by było lepiej.
Co? Dobra, no.
<laughs> Mikrofon buział.
Tylko sytuacja jest taka, że niechcący wbiłem na drugi czat głosowy. Ale buły dostałem. Dostałeś, to znaczy.
Gdzie jest mój granat?
To znaczy...
Wychyl.
O. Ej, dobra, dawaj gramy do 15, bo to strasznie szybko leci.
Przykucnę tobie robię. Można. Tylko czekaj, ile już to się nagrywa?
No.
Chwilę będzie.
No, ale to się z 2 minuty może nagrywa.
Nie no. 4 myślę. A wiesz.
Mi się małe celowniki nie podobają, ja wolę w środku ekranu strony.
Ja miałem 5 HP. Nie, to wiesz co, zróbmy best of 15, tak jak było na początku, że 15 rund, teraz jest 8. I jeszcze 7. Gdzie akurat?
Nie no, do 15 punktów dawaj.
Nie, to będzie za długo, mówię ci. Nie mam takiego internetu, żeby tak renderować, chłopie.
No jest git. O, ej, w ogóle ładny digielek.
Ten mój?
No.
Wygrałem u youtubera X, Malusa X, jakoś tak? Na giveawayu?
Chłopcu wygrał digla.
Złoty 30, ale wygrałem.
Co? Aha, bo ja zawsze nie wiem. Dostałeś jakoś? Ała. Nie chciałem tego używać, ale... Kurde. O nie, no.
<laughs> Upokorzony.
O nie, jakie upokorzenie, Boże.
Nie, to już jest.
Ej, dobra, bo...
Tak, żeby było 10 minut, nie? Już jest 4 minuty, o Boże. To, o dobra, <laughs> gramy do 15. A, bo to ostatnia runda. No dobra. To ten mecz i kolejny zrobimy.
Tak, ale to jest...
Dobra.
No dobra.
I teraz gramy jeszcze jeden meczyk i styka chyba, wiesz? Potem gramy jeszcze jeden.
A muszę wychodzić, czy nie muszę?
Nie, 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 raczej się włączy jeszcze jeden.
No, dobra.
Tak, 15 sekund trzeba czekać.
Kurde. Ej, ale akurat mi nie powiesz, że nie, ale ten jeden digielek był ładny.
Reset Expo.
Twój i mój.
Wpisałem Reset Expo. I ściął się CS. A nie, dobra. Skit, ja idę teraz do Terror.
O, dobra. Może teraz ja terrorysta. A, dobra. No to no się rozpoczął, co?
No gramy. Ale mamy dziś masz raka w ręce.
Dobra.
I tylko przez to wygrywam.
No nie.
A jutro piątek, piąteczek, piątunio. Napiszcie, jutro macie lekcja. Po ilu jutro kończycie, bo mamy 7?
No.
Po 7 kończymy, więc lipa.
Ale... No, ostatnią lekcję mamy siódmą, ale co do czego, to mamy mało lekcji przecież jutro. O nie, mamy jutro pracę klasową z angielskiego.
No to Aj! No mamy, mamy. Ciężko, ciężko. Trudne sprawy.
No, mamy niestety.
Kurczę, czym by tu zagrać?
Dawajcie ściągi w komentarzach.
<laughs> Rozdział 18. <laughs>
Mam to nawet gdzieś, że nie wiecie, z którego mamy rozdziału i jak wygląda sprawdzian, ale...
Ty, dawaj, wychyl.
Ła, moje oczy.
Masz ping, człowieku. Nie!
No.
Chciałem skasować.
To są zalety mieszkania na wsi, 200 pingu.
<laughs> 200 pingu. Ja tworzę serwer, więc nie powinno być lagu, bo <clears throat> internetu... Znaczy to przesłanie filmów zajmuje mi około godzinę. Niecałą godzinę mi zajęło przesłanie tego.
O, no to mi się 3 minuty. No to mi się na starym kanale może ktoś cię ogląda, kto obserwował mój kanał, nie powiem nazwy, ty możesz kiedyś powiedzieć.
No to kurczę.
No.
Ale ty robiłeś filmiki na telefonie.
To mi się ta... No, były takie beznadziejne.
Bez głosu, więc człowieku. Przesyłanie to jest różnica między tym a tym.
No.
Więc nieważne, nagrywasz filmy materiał.
No, ale na telefonie jak dodałem muzykę, to mi się to pół dnia przesyłało. Mój internet the best, co nie? Co? Skąd?
Dostałeś coś?
No, jak mi pół HP to zabrało. Ej, dostałeś coś przez ścianę?
O!
O nie. Ja naprawdę ładny ten digielek.
Ile ten mecz już... Fu, ile ten... O, ile nagrywanie już trwa? 7 minut. <gasps> To będzie się długo przesyłać.
No jak będzie powyżej 10 minut, to nie będzie chyba aż tak długo.
To dawaj to do 5, bo teraz w lepszej jakości nagrywam. Człowieku.
Nie no, do jakich 5?
Do 5 gram. Jak nie zginąłeś od tego granacisza?
<laughs>
2 HP ci
2 HP. Ej, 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 ale przecież musi być...
Zaczynam się na pojedynek Shaolin.
To jest family friendly content. Weź takich dźwięków nie rób normalnych.
O czym ty myślisz? Walnąłem w rękę w rękę, człowieku.
Cicho, cicho.
Yes.
No nie, oczywiście mi chodziło o topienie się żaby. O.
<laughs> Co jest grane? Gabryś, ostatnia runda. Albo remis w tym meczu, albo wygrywam.
Ale przecież gramy o tego twojego najrzadszego skina, co nie?
<laughs>
No tu taką skrzynkę za 10 złotych.
Dobra. Wygrałem.
Nie, nie, proszę, dograjmy to, weź. Mało minut.
No dobra. <laughs> Mało minut. <laughs> Co z tego, że miało być jakieś 8? Jest 8. Nie, mało. Napiszcie w komentarzu, która jest teraz minuta filmu i sekunda.
Mało minut. 5.
5.
5, tak. <laughs> O nie. Ej, ale właśnie, bo ty jeszcze będziesz musiał wkleić te swoje interko.
Interko.
Śmieszne.
Dawaj.
<laughs>
Jestem Polakiem, tu du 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 du.
Jezu, cringe'uwa. Idź z tym, cringe.
A właśnie, bo to na YouTube. Weź, nie rzucaj mi granatów pod nóż, pod kalosze.
Czego nie robić?
Boże!
<laughs>
Ale i tak zabiłeś mnie pistoletem, tak? <laughs>
Dobra, ostatnia runda. Masz szansę jeszcze, ale... Nikłe, nikłe.
Wysadził mnie granat, ale to dlaczego ty mnie z pistoletu zabiłeś, co nie?
Ja gram z Digla, a ty możesz z wszystkiego. Masz jeszcze szansę.
Dobra. Co?
Dobra.
Co?
S. Ja się... S, S, S.
Do widzenia, widzowie! On jest tak naprawdę cheaterem. To jest cała prawda o nim.
Cheater. Cheater, cheater. Dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało.
Do widzenia.
Sub lajkom. Naura.